Partnerem wyjazdu Śląsknetu do Rygi jest firma Uniwertrans.
Cześć, to znowu my, Śląsknet. Dzisiaj jesteśmy w centrum treningowym pierwszego zespołu Rygi F C, Akademii oraz centrum jest również przeznaczone dla wszystkich, dla wszystkich mieszkańców w Rydze. Dzisiaj pokażemy wam między innymi jadalnię, kompleks siłowni oraz odnowy biologicznej, a także miejsca pracy sztabu szkoleniowego. No i na to, na co tygryski czekają najbardziej, czyli boiska oraz wiele, wiele innych. Sala dla masażystów, odnowa biologiczna, wszystko widzicie tutaj, piękny wystrój, zadbane do ostatniego szczegółu, jest również nowocześnie, więc standardowo można się pokusić, a robi wrażenie. Tak prezentuje się siłownia na obiekcie treningowym Rygi F C, także Akademii. Jest ona również dostępna dla mieszkańców. No, trzeba przyznać, nic tylko trenować. E, tutaj zaraz za mną w tle kolejne, kolejne tutaj miejsce z siłowni. Przechodząc dalej, em, salka z tenisem stołowym. Chętnie można sobie poodbijać piłeczki, zagrać w przysłowiowego ping-ponga. A także taki zakrzywiany stół można już ujrzeć. Jest naprawdę do wyboru, do koloru. Chcieliście się kiedyś poczuć jak piłkarz? Ja tak, niestety mi się nie udało, ale nie ubolewam. A tak właśnie wyglądają pokoje em, piłkarzy Rygi. No naprawdę piękny wystrój, można pozazdrościć. No właśnie czekam na trenera, aż przeprowadzi <laughs> odprawę przedmeczową. No naprawdę fantastyczne warunki em, do analizy dla sztabu szkoleniowego, dla piłkarzy. Za Kacprem tutaj w tle, naszym montażystą, duży e, telewizor. Jest również standardowa opcja rozpisania. No a także w, y, krzesła, które są, a właściwie fotele, które są takie same jak na stadionie w sali konferencyjnej w Rydze.
W centrum treningowym Rygi nie tylko można się poczuć jak piłkarz, ale również trener oraz członek sztabu szkoleniowego. Tak wygląda sala, gdzie y, chyba nawet widzimy jakieś rozpiski, gdzie trenerzy y, młotewskiej Rygi już szykują plan na Śląsk Wrocław. Lagana dużego i jazda. Wcześniej mogliście ujrzeć e, pokój piłkarza Rygi, ale tutaj to chyba jakaś loża <laughs> prezydencka albo po prostu e, pokój kapitana i może wicekapitana albo członka rady drużyny. W Rydze naprawdę dbają o wszystko. Gdy kiedykolwiek czułeś się niepotrzebny, to na pewno powinieneś trafić do tego miejsca, bo nawet tutaj kotki mają swoje, swoje mieszkanko. Paweł Kot, pozdrawiamy cię i czekamy. Teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli zielone prostokąty zwane boiskiem do piłki nożnej. Tutaj w tle jedno boisko, drugie, być może nawet trzecie tam z tyłu. Już tutaj e, juniorzy Rygi F C rozgrzewają się, mm, trenują i być może pukają do pierwszego składu. W tle za mną główne boisko treningowe pierwszego zespołu, ale meczów towarzyskich na nim nie rozgrywają, chociaż na pewno wszystkie standardy murawa spełnia, więc nie byłoby to problemu, ale jest ono przeznaczone tylko do treningów jedynki.
Uh, we are here in Mežapark uh, Sport Complex. Uh, what we can find here?
In Mežaparks Sport Village, we can find the, uh, the swimming pool, we can find the hotel, we can find the dining area, we can find the futsal, um, physio room, uh, changing rooms, uh, then uh, barber shop coming uh, over there. What else? We have also some uh, pitches.
Mm. Uh, how many pitches uh, there are here?
So we have uh, four pitches for now. Maybe some coming. <laughs>
Okay, and uh, the pitches are uh, in with natural grass and artificial grass.
Yeah, we have three uh, natural grass and uh, one artificial grass, yeah.
Uh, what what teams are using this uh, these pitches?
So the pitches are used by Riga Football Club and uh, um, used by Academy. Uh, we have also Riga uh, Football Club Women.
Riga second team. So, yeah, for them.
There is a restaurant, uh, as you said, the, the physio, uh, the gym. So it's there is a place where uh, first uh, team of, of Riga F C uh, get everything they need.
Actually, we have everything in one place. Yeah, it's very um, comfortable for, uh, for Riga team, for academies, so they don't have to move somewhere. So everything in one place. Yeah, they save time. Time is very expensive.